Seks, pieniądze, przemoc, władza to są cztery strony świata. Seks, pieniądze, przemoc, władza to są cztery strony świata. Wybacz, bijacz, bijam, bo zombila, hiksa, wiksa. Ha! Grunwald, Południe, prim. Wybacz, bijacz, bijam, bo zombila, hiksa, wiksa. Ha! Ta. Ja chcę Frankliny. Ha. Na tym papierze oryginalne Frankliny. Uh, bo ja w to wierzę, że liczby mej dziesięciny ciny, ciny będą w chuj wielkie dla dziewczyny i rodziny, żeglarzem, sterem, okrętem, bo to pewne. Nie robię dobrej miny do złej gry, bo gra jest dobra, gra jest moja, kra lodowa nad rowem mariańskim czy tratwą przez Niagarę. Najważniejsze to mieć wiarę, żyję, więc się kurwa nie poddałem wcale. Amen, tak jest. Mieć papier to w życiu bardzo ważne, papier certyfikatem, ważniejszy nominałem. Bogactwo co mi daje, ha, bezpieczeństwa poduszkę, gdy gruby czasem bóle, by móc zapewnić w Stanach operację córce, czy w razie przypsa na papugę. Mój chleb, moja krwawica, to ile biorę nabita, mniej ważne przecież jest od pita. Ujawniam tylko, gdy skarbówka pyta. Niezwyczaj czy obyczaj, jebana hipokryzja, jak żony Mateusza Poleżyta. Między wersami czytaj, zbożowa metafora. Może i to czarnoziem, lecz za parę lat stan deweloper. Architekt usłyszy, staw więcej okien, by pospólstwo z zewnątrz patrzyło na to, co jest dobre i jakościowe. Jebane stado owiec, mające pusty portfel, klękające przed Bogiem, cierpiące ze swym nałogiem. Matka żyjąca z pięćset plus praktycznie jest już po niej, bo w życiu nie chodzi kurwa o jałmużnę, a zarobek. Koniec, ha. Ja. Na początku bitu w ogóle nie słyszałem, kurwa, i tam wypadałem z bitu, bo nie słyszałem bitu, kurwa, nie? Primo Grunwald Południe, pieniądze, część trzecia, kurwa, sprawdź to gówno, ziom. Jakiś freestyle, coś? To jest, kurwa, Aleje Niepodległości. Rapowania nie mam dość i zaraz zaprezentuję ci coś innego, kolego. Poczekaj, aż coś wyjdzie, kurwa, yo.